Nazywam się Oliwia Puzyrewska, chodzę do klasy 6B w Nowogrodzie Bobrzańskim. Zaśpiewam piosenkę Ale jestem oraz Wiosna, wiosna, ach to ty. Oczy otwieram, staje się świat, nade mną niebo, przede mną sad. Jabłek zielonych zapach i smak i wszystko proste tak. Trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać czas. Trzeba żyć najpiękniej, żyje się tylko raz. Trzeba żyć w zachwycie, marzyć, kochać i śnić. Trzeba czas oszukać, żeby naprawdę żyć. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem, jestem iskrą i wiatru powiewem, smugą światła, co biegnie do gwiazd. Jestem chwilą, która prześcignąć chce czas. Ale jestem, ucha nadstawiam, słucham, jak gra muzyka we mnie, w muzyce ja, nim wielka cisza pochłonie mnie. Pragnę wyśpiewać, wyśpiewać, że trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać pędzący czas, pięknie żyć. W zachwycie życie zdarza się raz. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem, jestem. Życie jest drogą, życie jest snem, a co będzie potem, nie wiem i wiem. O nic nie pytaj, dowiesz się, gdy skończy się droga, życie i sny. Jestem piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw. Ale jestem, ale jestem, jestem, jestem chwilą, która prześcignąć Czas, ale jestem. Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi. Wcześniej niż oczekiwałem przyszły te cieplejsze dni. Zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie. Coraz lżejsze miała suknię, lekko płynął wiosny strumień. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem, jak śpi. Bez niczego zrozumiałem lato. Echże ty, lato, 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 echże ty. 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 Od gorąca twych płomieni zapłonęły liście drzew, od zieleni do czerwieni krążył lata senny lew. Machurka nad jej czołem, mała łezka, słony smak. Pociemniało, poszarzało, jesień, jak to tak? Jesień, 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 jak to tak? Białe wiatry już zawiały, wiosny, lata, wszystkie znaki. Po niej tylko pozostały przymarznięte dwa leżaki. Stoję w oknie, wypatruję, nagle dzwonek u mych drzwi. Zima, zima, wchodźże szybciej, ogrzej się na parę chwil. Wiosna, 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 ach to ty. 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 Lato, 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 echże ty.
Wiosna, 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 ejże ty. Lato, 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 ejże ty. Wiosna, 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 ejże ty. Jesień, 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 jak to tak? Wiosna, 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 jak to tak? Jesień, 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 jak to tak? Wiosna, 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 jak to tak? Wiosna, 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 ach to ty. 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 Wiosna, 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 ach to ty.